Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. Cały czas przetrząsamy katedrę w poszukiwaniu królowej linii. Tutaj znajdziemy eter, tonik i w jednej skrzynce nawet sukienkę. Sukienka to całkiem przydatna zbroja, którą jednak może założyć tylko dziewczyna, więc ubieramy w nią Eli i również możecie sprawdzić tą szafkę i znajdziecie tajny brom anakondy. Jednak zostaniecie również zaatakowani wtedy przez trzech mięśniaków. Tak się chyba te potwory nazywają w polskim tłumaczeniu. Mięśniaki mają dosyć dobrą obronę fizyczną, ale kiepską obronę magiczną, więc atakujemy ich na razie z jedynego czaru, jaki mamy, czyli albo miotacza Eli, który pokażę później, albo wiru ognia. Wir ognia to jest podwójna technika, połączenie miotacza Eli z cyklonem Wirga i kiedy będziecie grać, wasze postacie będą uczyć się nowych technik, widzicie to? Również będą uczyć się tak zwanych technik podwójnych lub potrójnych. To dwie lub więcej postaci będą łączyć swoje techniki, aby stworzyć naprawdę potężny atak. W tym przypadku na przykład cyklon Wirga zadaje obrażenia normalne, jednak w połączeniu z ognistym miotaczem Eli zaczyna zadawać obrażenia od ognia. I razi na takim samym obszarze jak cyklon, więc to jest naprawdę przydatny atak w tym miejscu szczególnie. Również na górze znajdziemy stalowy miecz, sprzedamy go, to jest miecz dla Wirga, ale obecnie mamy lepszy, jak również pomieszczenie, które jest zablokowane kolcami. Jednak, o, można przejść tędy, uruchomić przełącznik i pozbyć się kolców. I tutaj czeka nas miła niespodzianka, ponieważ w tym wiaderku znajdujemy pigułkę siły i dwóch strażników. Jesteście ludźmi? Ukrywają królową na tyłach. Uratujcie ją, proszę. Okej, czyli już wiemy mniej więcej, gdzie jest królowa. W tym budynku jest komnata poświęcona Magusowi. Słyszałem, że ukryty jest tam skarb. O, dobra, to też możemy sprawdzić. No cóż, skarb brzmi całkiem przyjemnie. Więc idziemy teraz i tutaj również walki tej nie da się uniknąć i pokażę od razu ognisty miotacz Eli. Ci wężowaci przeciwnicy, kobry, są podatni na obrażenia od ognia, więc również miotacz Eli zabiera tylko jeden punkt many, więc jest to całkiem przydatna technika, jeśli chce się rozprawić z tymi przeciwnikami. Również razi on wszystkich przeciwników w linii prostej pomiędzy Eli a ostatnim przeciwnikiem, jakiego wskażecie. Jest to całkiem, całkiem przydatna technika. Jednak jeżeli zawsze wskazujcie przeciwnika, który jest oddalony od was najbardziej. Jeżeli wskażecie przeciwnika, który jest... Po co wam te przybrania? Nie musicie ich tu nosić. Okej, zdaje się, że zostaliśmy pomyleni. No cóż, te potwory sądzą, że jesteśmy ich kompanami w przebraniu. Nie wyprowadzajmy ich z błędu. Już prawie moja zmiana, nienawidzę <laughs> udawać ludzi. Cóż, jeśli zostaniemy tu wystarczająco długo, Ech, nie będę wnikał. Ale sprytny ten Yakra. Jego plan podszycia się pod kanclerza zadziałał idealnie. Teraz mamy królową, a w zamku panuje zamęt. Będzie grubo. Czyli Yakra jest kanclerzem? Pójdę sprawdzić pomnik Magusa przed moją zmianą. I tak, jeśli zostaniecie tu dostatecznie długo i porozmawiacie ze wszystkimi potworami, gargulec wyjdzie z pomieszczenia i uda się do tego pokoju. Możemy śmiało pójść za nim i znajdujemy królową linii. Nie było takie trudne, prawda? Zanim jednak ją uratujemy, możemy sprawdzić jeszcze jedno tajne pomieszczenie, w którym potwory oddają cześć Magusowi, śpiewając mu wzniosłe pieśni. Mógłbym je... Oczywiście mógłbym śpiewać razem z nimi, ale chcę wam tego oszczędzić. <laughs> Tak. Nie wiem dlaczego, ale... Tutaj znajdujemy akcesoria. Moim zdaniem nie są one zbyt przydatne, więc cała heca ze skarbem jest mocno przesadzona. Możemy zmienić chustę Eli na pas prędkości, który również dodaje szybkości, ale nieco więcej. I nie wiem dlaczego coś smutnego jest w tym pomieszczeniu, naprawdę. Tak czy inaczej, porozmawiajmy jeszcze z nimi? Przyłączcie się do naszego pogrzebowego lamentu. I tej walki nie da się uniknąć. Albo się da, jeżeli nie będziecie z nimi rozmawiać. Tak czy inaczej, zaraz wracam. Tak, na początku zdobywamy przedmioty jak poziomy jak szalenie, ale niedługo się to skończy, więc cieszmy się póki możemy. I otwieramy skrzynki. W zasadzie nic... Nie chciałem wyjść, ale... Okej. Oczywiście, to nie była królowa linii, to byłoby o wiele za proste. Zaraz wracam. I ribit poznaje atak języka i podwójną technikę atak X. Pokażę te techniki całkiem niedługo, chociaż... O, i 100 sztuk złota. Można porozmawiać z tymi postaciami i będą mówić o tym, jak Lord Yakra jest dla nich dobry i chcą, żebyśmy tu zostali. Ja jednak, widać, nie umiem przyciskać guzików jak należy i wyszedłem z pomieszczenia <laughs> przedwcześnie. Te walki można ominąć. O, udało mi się, cudnie. I to jest punkt zapisu. Jeżeli użyjemy klawisza akcji, znajdując się na tym punkcie, możemy zapisać grę. Ja tak zrobię, bo czemu nie? I w tym pomieszczeniu nas nie chcą najwidoczniej. O, żeż szlak. I ten przeciwnik nas nie będzie zaczepiał, jeśli tylko go nie obudzimy, więc go nie budźmy. Tych przeciwników również można całkiem łatwo ominąć, dostając się do przełącznika. I wychodzimy. Tej walki chyba nie da się O! Jeśli będziecie szli środkiem dywanu, zaatakuje was trzech mięśniaków i jeden nietoperz.
Okej, i mamy notatkę na drzwiach. Nie ma przejścia. Jednak przejście można sobie łatwo stworzyć. Wciskamy kolejny przycisk. Uciekamy przed kolejną walką. I kolejną. I nie podniosłem wcześniej... <laughs> Nie otworzyłem wcześniej tej skrzynki. Namiot. Całkiem przydatna rzecz. Wciskając te przełączniki, utorowaliśmy sobie przejście do tego pokoju. I od razu pokażę atak języka, którego Ribit się nauczył, jak pamiętacie poprzednim razem. Atak języka ogólnie... Nie lubię używać tej umiejętności. Nie zadaje ona specjalnie dużo obrażeń w zasadzie i atakuje tylko jednego przeciwnika. Ribit łapie przeciwnika językiem i uderza go mieczem. Nic specjalnego. W zasadzie naprawdę zdaje się, że nawet nie zadaje tak o tyle więcej obrażeń niż normalny atak. Jest nawet całkiem bezużyteczna technika, bardzo rzadko ją stosuję. Atak X pokażę później, za to od razu mogę pokazać przy okazji, ponieważ straciłem trochę życia, bardzo przydatną umiejętność Ribita, jaką jest po prostu język. No tak, Eli i Ribit osiągają wyższy poziom. Niektórych technik możecie używać poza walką i wtedy podświetlają się one na żółto. Widzicie? Język odnawia część punktów życia towarzyszy. Więc wyleczmy całą drużynę i chodźmy dalej. Również język zużywa tylko jeden punkt many, więc jest to całkiem przydatna rzecz. I jeden żelazny miecz. Jest to broń dla Ribita, więc wyposażmy go w nią, żeby zadawał więcej obrażeń, większe obrażenia zawsze się przydają. I organy! A co robimy z organami? Gramy na nich, aby utorować ukryte drzwi. Pamiętacie miejsce z notatką? Tam udamy się za chwilę, naprawdę <laughs> nie ciężko się domyślić, gdzie pojawi się przejście, a nie do czego służą te organy po tym, co widzieliśmy nie tak dawno. O, zaraz wracam. Okej. Nietoperze to potrafią być irytującymi przeciwnikami przez dwie rzeczy. Przede wszystkim potrafią wysysać życie. Widzicie, pojawiły się drzwi. Potrafią wysysać życie, uleczając się tym samym i ciężko je trafić. Naprawdę mają duży współczynnik uników. Przejdźmy przez drzwi. I zdaje się, że te wszystkie walki można uniknąć, więc po prostu biegnij! Ach, zaraz wracam. No i Wirko osiągnął wyższy poziom. Wiecie co, od razu mogę wam coś pokazać, do czego służy namiot. Jeśli znajdujecie się na punkcie zapisu gry i otworzycie menu, będziecie mogli użyć namiotu i tylko wtedy, kiedy znajdujecie się na punkcie zapisu albo na mapie świata. Używamy namiotu i leczy on i odnawia punkty many dla wszystkich członków drużyny do maksimum. Jednak jest to dosyć... No nie jest on dosyć drogi, ale można go używać tylko w kilku miejscach, no i trochę kosztuje też. Ale to jest naprawdę bardzo przydatna rzecz.
Przygotuj się, królowo linii. Ribit! Wasza wysokość, odsuńcie się i pozwólcie nam działać. Dobry pomysł. Uważajcie! Ah, jak zwykle winny jest kamer, znaczy kanclerz. <laughs> Walka nie ma sensu. Dziś nikt nie wyjdzie stąd żywy. Głupia żaba. Czas, abyś opuścił tą śmiertelną powłokę. Przemiana!